Rowerem przez Hiszpanię. Znów ledwo zdążyłem na pociąg. Jestem teraz w, w miejscowości Łobys. I tym razem zamierzam sfilmować Szczecin, jak jadę przez Szczecin i przejeżdżam przez granicę.
Well, I know it. It's a shame, a shame I can't show it. And I see it, I can see it now, but I'm so far below it. Don't wanna, don't wanna talk about it. I say why not? Don't wanna think about it. I say there's got to be some good reason for your little black backpack. Up, smack, turn around, he's on his back and don't wanna tango with you. I'd rather tango with him. I think I'm gonna bash his head in. This shouldn't concern you except that just don't expect to get your body back, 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 back. And I can feel you, yes I can. What about that, don't you understand? And I sense you, it's something sensual, but it's less than I planned. Don't wanna, don't wanna talk about it. I say why not, don't wanna think about it. I say there's got to be some good reason for your little black backpack. Up, smack, turn around, he's on his back and don't wanna tango with you. I'd rather tango with him. I think I'm gonna bash his head in. This shouldn't concern you except that you don't expect to get your bloody black backpack back. You're trying to find a reason for the way you feel tonight. Your mind is lined with layers of lead. Have you heard one thing that I've said?
Don't wanna talk about it. I say why not? Don't wanna think about it. I say there's got to be some good reason for your little black backpack. Up, smack, turn around, he's on his back and don't wanna tango with you. I'd rather tango with him. I think I'm gonna bash his head in. This shouldn't concern you except that you don't expect to get your bloody black back, back, back. Don't wanna tango with you. I'd rather tango with him. I think I'm gonna bash his head in. This shouldn't concern you except that you don't expect to get your bloody black back, back, back.
Prawie się wydostałem już ze Szczecina. W pociągu spotkała mnie dość nieprzyjemna sytuacja, ale chyba opowiem o niej za chwilę, jak wjadę już na drogę rowerową. O, jeszcze sfilmuję sprzęt. Jeszcze może siebie sfilmuję. Chwila. Okej, zbliżam się do Wronika. Teraz będę przekraczał granicę. Wymagam. E, jadę teraz szlakiem odrzańskim do miejscowości, do miejscowości Schwedt. Mam jeszcze dwanaście kilometrów. E, I wjechałem w las, e, bo chciałem, bo strasznie wieje i chciałem znaleźć jakąś osłonę e, przed wiatrem, żeby, żeby, ten, żeby szumów nie było podczas nagrywania. I teraz mogę powiedzieć, co, co było w tym pociągu. Otóż e, na stacji chyba e, Starogard Szczeciński wsiadło takich trzech żuli e, do tego samego wagonu co ja. Oni jakoś tak chętnie ten wagon z tyłu wybierają, tak mi się wydaje przynajmniej, niestety. I ja ich widziałem już wcześniej, bo, bo jak byłem w Poznaniu Głównym wczoraj, to chcieli ode mnie kasę, więc tam dałem im złotówkę i się odczepili. No ale dzisiaj znowu, znowu chcieli pieniądze na kolejne wino.
No to dałem mi tam złotówkę i jakieś tam grosze. Znaczy, mówiłem, że mam tylko złotówkę, ale ten drugi zauważył, że mam jakieś tam grosze, a no, to tak naprawdę nie były grosze, tylko to były eurocenty. No ale cóż, jak chciałem, to dałem mu, <laughs> bo jak wytrzeźwieję, to zobaczę, że to nie są grosze. Poza tym, a muszę tak, muszę szybko chodzić, kurde, bo komary, jak tylko tu wszedłem, to zza drzewa tak taka zgraja komarów się na mnie rzuciła, kurwa, i mnie kąsają ciągle. Ech. E, więc wracając do tych żuli, e, tym razem nie skończyło się na pieniądzach, bo e, drugi z nich e, mówi, chciał ode mnie koszulę. Ja mówiłem, że nie, nie mogę mu dać koszuli, no, bo przecież ja też potrzebuję. On nalegał, ciągle nalegał, odczepić się nie chciał i no i mówił, że sobie kupię, no przecież no, to żadny to żaden argument, że ja sobie mogę kupić, a on nie, no bo, bo to była jedna z moich ulubionych koszul i ja straciłem trochę czasu, żeby ją znaleźć i, i tego czasu już nic mi nie ten, nic mi, no już nie odzyskam tego czasu przecież. Musiałbym znowu szukać po sklepach gdzieś. A, a poza tym ja teraz nie, na wyprawę nie, nie, mam, nie będę miał teraz czasu, żeby szukać. Poza tym będzie, wyjdzie mi drożej w, na, na zachodzie za granicą. E, tak, więc w końcu mu dałem tą koszulę, mając nadzieję, że odczepią się ode mnie. Ale oni coś tam, ten drugi podszedł i chciał ode mnie e, sweter, no i tak by wszystko mi zabrali w sumie. No, więc nie mogłem się na to godzić. A tam był taki trzeci z nimi, taki gruby, taki wielki, rozsiadł się tak na siedzeniu, mówił, że, że on zaraz użyje swoich argumentów, więc wziąłem to za groźbę. Poza tym zaczęli mnie zadawać jakieś pytania typu, czy jesteś jakiejś innej orientacji, czem, czemu pan nosi szpilki i, i tego typu rzeczy. Więc wiedziałem, że, że jest kiepsko, no bo obawiałem się, że po prostu pobiją mnie i wszystko mi zabiorą. I więc w tym momencie moja po prostu zacząłem się bać o moje rzeczy, o to, że, że wszystko, te kilkumiesięczne przygotowania, że tyle na to pracowałem, kredyty jakie zaciągnąłem, plany, to wszystko pójdzie w diabli tylko dlatego, że wsiadło do pociągu jakichś trzech żuli i mi w pięć minut to wszystko zabiorą.
Nie, nie, nie pracowali na to, tylko się obijali gdzieś tam, pili pod sklepem czy na dworcu jakieś wina tanie i no więc musiałem coś zrobić. Postanowiłem udać, że, że idę do toalety. Wziąłem ze sobą torbę z najważniejszymi rzeczami. Bałem się, że, że, ten, że mi coś tam zaczną grzebać w tych moich rzeczach, więc, albo że mi rower uszkodzą, więc jak tylko wyszedłem spokojnie z, z wagonu, ale jak już byłem w następnym, to tak e, śpiesznym krokiem Korzeniowskiego, e, bo poszedłem po, e, po kierownika i tam powiedziałem, że tam z tyłu są jacyś tam pijani, pijani ludzie, chcą, zaczepiają mnie, zabierają mi rzeczy. No i konduktor, znaczy ten kierownik wezwał policję. No i ten gruby się trochę roz-, zezłościł na mnie, że, że poszedłem z tym do kierownika, u-, uderzył mnie tak ze dwa razy, ale nic mi nie jest, nawet nie, niezbyt bolało na szczęście, więc jakoś to przeżyję. No i na szczęście dobrze się skończyło, bo przyjechali policjanci i na następnym przystanku ich zabrali. Kurczę, jestem uratowany, ale się bałem, że, że wszystko szlag trafi. Nieźle się przestraszyłem. Ale na szczęście się dobrze zakończyło. Mam, jeszcze mam obawę, że jutro będzie kiepsko. No, nie wiem, jak będzie z tym samolotem, bo nigdy nie latałem, ale jeszcze o tym opowiem później. A, jeszcze zapomniałem dodać a propos tych szpilek, bo ja w pociągu zmieniłem buty, tak. Tylko na całą jazdę, potem przed Szczecinem, przed Szczecinem założyłem trampki z powrotem. Okej, to już wszystko jak... Nie chcą beczyć teraz. To jest właśnie ten szlak nad Odrą. Straszny tu dziś ruch mimo kiepskiej pogody. Teraz jadę do Angermünde, ale nie chciałem jechać tą ruchliwą drogą B dwa i próbowałem znaleźć jakąś alternatywę i znalazłem jakąś drogę przez las, całkiem fajna jest. Znaczy tak ona cały czas nie wygląda, tam jest zwyk-, tam jest tak najdalej jest zwykła leśna droga, ale lepsza niż te, które w Koszalinie są. Nie ma piachu, łatwo się jedzie. A i drzewa mnie osłaniają przed wiatrem się, i się teraz strasznie lepiej jedzie. Tylko muszę uważać, żebym gumę nie złapał. A jeszcze może sobie pstryknę zdjęcie pamiątkowe.
Rozłożyłem się około dziewiętnastej trzydzieści. Do lotniska w Tegel zostało mi jeszcze z, no, ponad czterdzieści kilometrów. No, maksymalnie powiedzmy pięćdziesiąt. Więc to trochę dużo, bo samolot mam o dziesiątej, a muszę być na lotnisku co najmniej dwie lub trzy godziny przed odlotem. Więc teoretycznie, jeżeli bym zaczął o czwartej, to musiałbym w cztery godziny pokonać te pięćdziesiąt kilometrów. A wiadomo, że po drodze mogą się zdarzyć jakieś problemy, jakieś nieprzewidziane sytuacje i poza tym mogę zgubić drogę i boję się, że nie zdążę. A to z samolotami nie ma tak jak z pociągami, że, że jak ktoś nie zdąży na pociąg, to pani z okienka przekłada ten odjazd, to znaczy przekłada tą rezerwację na następny dzień na przykład. Tylko że po, po, po prostu ten bilet marnuje się, zostaje niewykorzystany, nie można go już zwrócić, nie można żądać pieniędzy za niego i nie można lecieć następ-, następnym samolotem. Więc to dla mnie bardzo ważne, żeby zdążyć. Ja zapłaciłem za ten bilet ponad tysiąc sto złotych i choćby waliło się i paliło, muszę być jutro w Tegel na lotnisku e, około ósmej albo najlepiej o siódmej. Cholera, strasznie wcześnie. Więc mam blisko do Eberwa-, Eberswalde, tylko dwadzieścia kilometrów, więc mogłem z Eberswalde sobie podjechać pociągiem osobowym. Tylko rozkładu jeszcze nie znam, muszę zobaczyć. Tylko że jeszcze jest taki problem, że euro musiałbym wypłacić z bankomatu, bo te ich no, aparaty biletowe na, na dworcach chyba nie przyjmują karty. Przyjmują tylko taką specjalną kartę, ale nie taką płatniczą. Więc to utrudnia sprawę, bo bym musiał znaleźć jakiś bankomat na zewnątrz. Poza tym nie wiem, czy pociąg będę miał. No ale już jestem tak strasznie zmęczony, już padam na głowę, już nie mam siły, żeby jechać dalej. Pokonałem, nie wiem dzisiaj ile, chyba spokojnie sto kilometrów. Jeszcze po jakichś bezdrożach jeździłem, trochę pobłądziłem. Źle, źle zrobiłem, że tą drogę wybrałem. Mogłem wybrać tą, którą bardziej znam. Wtedy bym jechał sz-, szybko po asfalcie.
No jeszcze problem miał, miałem taki, że, że wiatr wiał silny z zachodu, miałem połowę drogi jechałem pod wiatr. Klamra mi pękła w, w torbie i ta torba mu, e, mogła mi spaść, musiałem coś zrobić, jakoś zabezpieczyć ją, żeby nie spadła, a to torba miała w sobie najważniejsze moje rzeczy, notebook, ten aparat, którym nagrywam, więc dużo problemów miałem dzisiaj, niestety. Więc i tak dobrze, że chociaż dojechałem o dziewiętnastej trzydzieści tutaj, około pięćdziesiąt kilometrów od lotniska. Dobra, idę zjeść, jestem głodny, pić mi się chce. Wypiję sobie piwo, posłucham muzyki, nastawię budzik na trzecią. O czwartej się stąd e, składam. Znaczy o czwartej już planuję być na, na, ten, na ulicy. No jeszcze nie wiem, może do tego Eberswalde zaryzykuję. A, a może lepiej nie, może lepiej zaryzykować i pojechać. Jeszcze się zastanowię.